Przedświąteczna sobota to w Czerwionce Leszczynach święto makówek. Bardzo cieszymy się co roku, widząc wielu mieszkańców, którzy uczestniczą w organizowanym przez nas jarmarku. My co roku przygotowujemy dla nich atrakcje, które wprowadzają nas wszystkich w piękny przedświąteczny klimat. Rozdajemy żywe, pachnące lasem choinki, mamy warsztaty kreatywne, dla najmłodszych jest karuzela, mini ciuchcia w tym roku. Bawią nas kuglarze, szczudlarze, można spotkać Mikołaja, no i oczywiście tytułowe makówki.
To wydarzenie dzisiaj jest ważne ze względu na mieszkańców. Wyszli z domu, spotkali się na tradycyjnym już trzynastym spotkaniu, które to spotkanie pokazuje rodzaj tradycji bożonarodzeniowych. Nasze panie z kół gospodyń wiejskich serwują no, doskonałe makówki.
Każde koło stara się przygotować niepowtarzalne, wyjątkowe makówki i kiedy je degustujemy, to faktycznie czujemy, że smak jest fantastyczny.
osiem kilo maku, cztery kilo rodzynek, migdałów prawie kilo, pięćdziesiąt pięć bułek, pięćdziesiąt pięć bułek, masła przeszło dwadzieścia tych, miód, liter miodu, no cukier wiadomo, no i ten, no i orzechy, jeszcze orzechy.
I rozumiem, że nic już nie zostało.
No tu, proszę.
Tradycja nasza śląska, nasza czerwieńsko-leszczyńska. Myślę, że to już jest taka, że tak powiem, zupełnie pełna marka. Stało się to już pewnym symbolem, co zresztą widać, ilu jest uczestników, jak, jaką to rodzi radość i, i, i zainteresowanie tak mieszkańców, jak i również tych, którzy to przygotowują, czyli kół, kół gospodyń wiejskich.
Najlepsze makówki robią gospodynie z Czuchowa, które wiedzą, jak je zrobić i które wkładają serce do tej roboty.
No właśnie, woda czy mleko?
Oczywiście mleko. Mleko, miód, cukier, masło, bakalie, wszystko się gotuje i e, oczywiście lynga. Jak wiecie, co to jest lynga? No, czyli lynga przekładamy, na wierch dekorujemy i wkładamy serce i to jest najważniejsze.
Radości, spokoju, refleksji przy choince.
Są wielce radzi właśnie, że u nas odbyło się święto makówek po raz trzynasty, jak powiadacie, no ale my są wielce radzi, że nasze miasto, gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny są stolicą właśnie makówek, bo panie z naszych kół gospodyń wiejskich robią najlepsze na świecie makówki. Przyjedźcie na bezrok, bo teraz nie dać już rady, pokosztujecie i na pewno przyznacie mi rację.
Jak mówią źródła, od około stu siedemdziesięciu lat e, królują na śląskich stołach świątecznych. E, zgodnie z tradycją należało się nimi najeść do syta, e, a ich spożycie gwarantowało, że rodzina będzie razem, nie rozejdzie się. Makówek powinno starczyć do rana po drugim dniu świąt.
Wszystkim mieszkańcom gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny życzę wszystkiego dobrego. Niech święta Bożego Narodzenia upłyną w radosnej, rodzinnej atmosferze. Natomiast na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok spełnienia najskrytszych marzeń, ale nade wszystko zdrowia.